Michał żył w ciągłym biegu. Praca, obowiązki, wiadomości w telefonie. Adwent wydawał mu się tylko kolejnym okresem w roku. Ale billboard, który zobaczył, Droga do Betlejem zaczyna się w sercu, stał się dla niego początkiem przemiany. Postanowił, że każdy dzień będzie jednym krokiem w stronę Betlejem. Pierwszy krok – nadzieja. Michał zaczął od najtrudniejszego. Zaufać, że jego życie ma sens mimo chaosu. Kiedy stracił ważny projekt w pracy, zamiast się poddać, powiedział: może Bóg otwiera mi inną drogę. Nadzieja stała się dla niego jak GwiazdaBetlejemska, prowadziła, nawet gdy nie widział jeszcze celu. Drugi krok – pokój. W domu często dochodziło do kłótni. Michał postanowił, że zamiast odpowiadać gniewem, spróbuje milczeć i przebaczać.
Nie chcę się kłócić, chcę pokoju.
Poczuł, że prawdziwy pokój nie zaczyna się od świata polityki czy wielkich decyzji, ale od serca, które potrafi wybaczyć. Trzeci krok – radość. Michał odkrył, że radość nie musi być wielkim wydarzeniem. Uśmiech dziecka w autobusie, zimowe słońce odbijające się w śniegu, rozmowa z przyjacielem – to były małe iskry, które rozświetlały jego dzień. Zrozumiał, że radość Adwentu to nie fajerwerki, ale świadomość, że Bóg jest blisko. Czwarty krok – miłość. Najważniejszy krok. Michał odwiedził samotną ciocię, której dawno nie widział. Spędził z nią wieczór, słuchając jej historii i śmiejąc się razem. Zrozumiał, że miłość to obecność, bycie przy kimś, kto tego potrzebuje. W tym geście poczuł, że naprawdę zbliża się do Betlejem, bo tam rodzi się miłość, która nigdy nie gaśnie. W Wigilię Michał spojrzał wstecz na swoją drogę. Nadzieja, pokój, radość i miłość były jak cztery kamienie milowe, które doprowadziły go do miejsca spotkania z Jezusem. Nie musiał jechać do Betlejem, odkrył je w swoim sercu.